Dzień dobry dziewczyny. Wychodząc naprzeciw Was, chciałabym zaprezentować tym razem post sprzedażowy z naszych przepięknych ubranek. Kochane, mam na sobie przepiękny dziewczyny dzianinowy golfik, mega milutki, mega mięciutki i jakość naprawdę premium. Kochane piękne panie, golfik jest mega uciągliwy. Tu w biuście spokojnie dziewczyny uciągnie się nawet do stu trzydziestu centymetrów. Przemilutki na chłodne dni, na pewno, kochane piękne panie, będzie w nim Wam ciepło. Skarby. Mamy te golfiki w rewelacyjnej cenie, po czterdzieści złotych i są przepiękne kolory. Skarbeczki ze mnie pudrowo-różowy, cudo, przepiękny gołębi, obłędny khaki i klasyczna śmietana. Zachęcam, kochane moje, do zakupów. Dziękuję serdecznie.